Zielone kołnierzyki jest to taka grupa zawodów, które przybliżają nas wszystkich do osiągnięcia neutralności klimatycznej. To są zawody, które wspierają proekologiczne postawy, które zajmują się i są związane z ochroną klimatu.
Europejskie trendy, zmiany w politykach, konieczność raportowania E S G wpływają na to, że widzimy wzrost zainteresowania rekrutacjami na stanowiska związane z zielon-, tych zielonych kołnierzyków.
Zielone kołnierzyki wykazują zielone umiejętności, a zielone umiejętności są to zarówno umiejętności twarde, związane z nowymi technologiami, jak na przykład ym, związane z odnawialnymi źródłami energii, ale także umiejętności miękkie, takie jak umiejętność wyciągania wniosków, krytycznego myślenia, umiejętność edukacji w kierunku proekologicznym. Szacuje się, że blisko trzysta tysięcy nowych miejsc pracy można znaleźć się do dwa tysiące trzydziestego roku w takich branżach jak odnawialne źródła energii czy elektromobilność. Zielone zawody związane są zarówno z konwencjonalnymi, tradycyjnymi zawodami, takimi jak prawnik czy księgowa, a nawet H R-owiec, ale także z nowymi technologiami, z nowymi branżami, które cały czas są w dynamicznym rozwoju, jak wspomniana już branża O Z E.
Widzimy, że potrzebujemy ludzi z kompetencjami, że ci, którzy wchodzą do firmy, już mają zielone kołnierzyki, ale widzimy, że też my zazieleniamy kołnierzyki.
Czuję się zielonym kołnierzykiem, ponieważ staram się, aby to, co tworzę, było przyjazne środowisku i wytworzone etycznie, żeby właśnie wbrew jakimś tam ogólnym, może nie trendom, bo trendy jakby teraz idą w stronę mody zrównoważonej, ale ogólnym zachowaniom konsumenckim tutaj jednak stawiać na tym, aby, aby te, te ubrania były bardziej przyjazne i ludziom, i środowisku.
Według raportu Polskiej Zielonej Sieci blisko osiemdziesiąt procent młodych ludzi jest otwarta, by pogłębiać swoje zielone umiejętności, a ponad połowa z nich jest gotowa nawet przekwalifikować się, jeśli nabędzie takie umiejętności.